Cześć! W tym filmiku zajmiemy się najważniejszą kwestią szachową, czyli celem gry w szachy. Mam nadzieję, że pamiętacie już, że celem gry w szachy nie jest wybicie przeciwnikowi wszystkich bierek, czyli figur i pionków. Natomiast w szachach chodzi o to, żeby przeciwnikowi dać tak zwanego mata. Co to jest ten mat? Mat to sytuacja, w której jeden z króli, powiedzmy, że król przeciwnika, jest szachowany, a jednocześnie przeciwnik nie ma możliwości obronienia się przed tym szachem w żaden ze sposobów, na które pozwalają nam zasady gry w szachy, czyli nie ma możliwości ucieczki królem, zbicia figury szachującej, ani zasłonięcia swojego króla jakąś inną swoją bierką. W sytuacji na szachownicy białe mają możliwość dania mata na dwa sposoby. Pierwszym z nich, wydaje mi się, że nieco prostszym, jest zagranie hetman E siedem. Oczywiście ta sytuacja to szach, ponieważ jak widzicie hetman atakuje czarnego króla. Jednocześnie czarny król nie ma możliwości ucieczki na żadne z tych zaznaczonych na niebiesko pól, ponieważ są one kontrolowane przez białego hetmana, a także pola D siedem oraz pola F siedem są kontrolowane przez białego króla. Mam nadzieję, że pamiętacie, że pomiędzy jednym a białym, jednym a drugim królem, białym a czarnym królem, musi być przynajmniej jedno pole odstępu. W związku z tym oczywiście te pola D siedem i F siedem nie są dostępne dla czarnego króla. Oczywiście czarne nie mają też możliwości zasłonięcia się przed szachem. Nie tylko nie mają żadnej figury, ale też, jak już wspominałem, w sytuacji, kiedy figura szachująca stoi obok króla, no to nie mamy tak naprawdę możliwości skorzystania z tej, tego sposobu obrony przed szachem. Innym sposobem dania mata w tej pozycji byłoby zagranie hetmanem na pole B osiem. W tym momencie również mamy do czynienia z szachem, a jednocześnie czarny król nie ma możliwości ucieczki na żadne z tych pól, ponieważ są one kontrolowane przez naszego własnego króla, przez białego króla. No i oczywiście czarne nie mają możliwości zasłonięcia się żadną figurą. Nie mają możliwości ucieczki, zbicia ani zasłonięcia się przed szachem. Znowu mamy do czynienia z matem. Zmodyfikujmy nieco pozycję. Pozwólmy czarnym mm, jakąś formę obrony. Dodajmy czarnym skoczka. Co w takiej sytuacji? Czy to jest znowu mat? Otóż tym razem nie, ponieważ czarne mają możliwość zarówno zbicia hetmana, co oczywiście zapobiegnie szachowi, jak i postawienia skoczka na polu D osiem, czyli zasłonięcia się przed szachem. Zobaczcie proszę, że w tej sytuacji czarne nie dość, że zasłoniły się przed szachem, to jeszcze zaszachowały białego króla. Spójrzmy jeszcze na inny przykład, na inną pozycję. Zastanówmy się, czy taka sytuacja to jest mat.
Czy taka pozycja na szachownicy to również jest mat? Zobaczmy. Trzeba sobie odpowiedzieć po prostu na wszystkie pytania. Czy to jest szach? Tak, to jest szach. Czy czarne mają możliwość ucieczki przed tym szachem? Czarne nie mogą pójść na żadne z tych pól, więc tak naprawdę nie. Czy czarne mają możliwość zbicia figury szachującej? Tak, ponieważ w tej sytuacji, w odróżnieniu od poprzedniej pozycji, biały król nie kontroluje pola E siedem. Biały król, pomiędzy białym królem a czarnym królem jest wystarczająco duży odstęp i zbicie figury szachującej jest możliwe. Co natomiast w takiej sytuacji? Czy to jest mat? Oczywiście mam nadzieję, że już rozumiecie, że znowu to nie jest mat, ponieważ w tej, w tej sytuacji czarne mają możliwość zbicia figury szachującej. Czarne biją swoim hetmanem białego hetmana, to znowu nie jest mat. Wydaje mi się, że jeżeli wiecie, jak um, dać szacha przeciwnikowi i rozumiecie, co to jest atak figurą albo pionkiem, jak bronić się przed szachem, jak poruszają się figury, czyli tak naprawdę jeżeli znacie wszystkie pozostałe zasady gry w szachy, mat nie powinien być aż tak dużym problemem. Oczywiście to jest bardzo prosty przykład dania mata. Możemy sobie wyobrazić sytuację dużo bardziej skomplikowaną, kiedy w grze jest dużo więcej figur. I właśnie taką sytuację chciałbym Wam pokazać. Zobaczmy sobie przykładowy przebieg partii, który mógłby nam doprowadzić do mata. Jedną z podstawowych pułapek szachowych jest tak zwany mat szewski. Mat szewski, on występuje w kilku konfiguracjach. Natomiast kluczowe jest to, że białe wyprowadzają bardzo szybko swoje figury, co nie do końca jest dobre, a przynajmniej nie jest do końca dobre w odniesieniu do hetmana. I mm, czarne, jeżeli są nieuważne, mogłyby dostać mata w ten sposób. Pomimo tego, że niewiele figur zostało wyprowadzonych, jak widzimy, białe dały szacha czarnemu królowi i jednocześnie czarny król nie ma możliwości ucieczki na żadne z normalnie dostępnych mu pól. Nie może także zbić białego hetmana, ponieważ ta figura jest broniona przez białego gońca. E, tak więc mamy właśnie mata. Pomimo tego, że partia nie trwała długo, bo tylko cztery ruchy, e, można w ten sposób dać przeciwnikowi mata.
Innym przykładem mata, dajmy również szansę czarnym, możemy nawet obrócić szachownicę, jest właśnie najkrótszy możliwy, najszybszy możliwy mat w szachach. Najszybszy możliwy mat w szachach ma tylko dwa ruchy. Jeżeli białe grają bardzo nieuważnie, mogą właśnie wpaść w tego typu pułapkę. Jak widzicie, biały król został zupełnie pozbawiony obrony, pomimo że czarne atakują um, białego króla z dystansu, hetman stoi na tej samej przekątnej co biały król. Król nie ma możliwości ucieczki, oczywiście białe nie mają możliwości zbicia czarnego hetmana, a także zasłonięcia swojego króla jakąkolwiek inną bierką. Pionki nie mogą się cofać, białe pionki też nie biją do przodu, białe pionki biją tylko i wyłącznie na skos. Pomimo tego, że wydaje się, że powinien istnieć jakiś sposób obrony przed tym matem, takiej możliwości nie ma. To jest właśnie mat. Mat to jest jeszcze raz kluczowe pojęcie szachowe, które pozwoli wam zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi w szachach i do czego należy dążyć, czyli należy spróbować doprowadzić do takiej sytuacji, kiedy przeciwnik będzie szachowany, a jednocześnie ym, nie będzie miał możliwości obrony przed szachem. W kolejnym filmiku opowiem wam jeszcze o sytuacji, która jest bardzo podobna do mata, ale matem nie jest, czyli kiedy, przeciw, kiedy król jednego z zawodników jest zablokowany, a nawet szerzej rzecz ujmując, jeden z zawodników nie ma możliwości wykonania posunięcia zgodnego z zasadami gry w szachy, a pomimo tego nie ma mata i partia nie kończy się zwycięstwem jednego z graczy. Dzięki wielkie za oglądanie.